Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Tsunamii i zapraszam na pierwszy odcinek Horizon Forbidden West. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.
Kończy mi się czas, Elizabeth. Ziemia umiera. Ludzie cierpią. A wkrótce zaczną głodować. System terraformujący wymknął się spod kontroli. I tylko ja mogę pomóc. Ponieważ mam twoje D N A. Wkrótce dotrzemy do miejsca bez powrotu. A wtedy zagłada. Od miesięcy szukam pewnej rzeczy. Kopii Gai, S I twojego autorstwa, która miała wszystkim kierować. Ale każdy trop, na jaki natrafię, okazuje się ślepym zaułkiem. A każdej nocy nawiedza mnie ten sam sen. Kroczę pod rozgwieżdżonym niebem, przez łąkę pełną kwiatów. A kiedy docieram do środka, widzę ciebie, Elizabeth. Czekasz na mnie. Choć nie żyjesz już od tysiąca lat. Byłaś jak matka, najbliższa osoba. A ja przez chwilę czuję się kompletna. Ale to się kończy. Zawsze zostaję sama.
Ten świat to twoja spuścizna, Elizabeth. Nie pozwolę jej przepaść. Ta dolina to ostatni trop. Ostatnia nadzieja na odnalezienie kopii Gai. Zrobię wszystko, żeby ją znaleźć. Przysięgam. War?
<laughs> A oto i Aloy, zbawczyni południka, namaszczona przez Nora.
Wiesz, że nie znoszę tych tytułów.
Cóż, pomyśl o tym, jak o karze za ucieczkę tego samego dnia, którego pokonaliśmy Hadesa.
Byłam wyrzutkiem, pamiętasz? Nie lubię świętowania.
Ta. Ale to było dla ciebie. Wiesz. No. To co robimy? Musi być pilne, skoro tak znikłaś. Myszkowanie po pradawnych ruinach? A może coś związanego z zarazą?
I to, i to w sumie, ale powinnam...
O nie. Od dawna już za tobą idę. Bo wiesz, po wszystkim co... Te rośliny nie przypominają flory ze świętej ziemi.
Teraz tak.
Fokus pomaga dojrzeć te, które są potrzebne.
Ja już grałem w pierwszą część. Fajna była. Tylko że nie ukończyłem pierwszej części. Mam nadzieję, że to mi się uda ukończyć. Także wiem mniej więcej, co tu trzeba robić, o co tu chodzi.
O!
Troszkę?
Ta, cóż, przynajmniej czuję się lepiej. Dobrze, trzeba iść dalej.
Może warto po drodze zerwać więcej tych roślin.
Tak, dobry pomysł. Wygląda na to, że rdza jest i tutaj. Ruiny. Tam właśnie musimy iść.
Bo w drugą część nie grałem w ogóle. Nie wiem, jaki był wątek główny. Ale fajnie, że mam już zbroję i łuk i
Zamierzasz
Tak będzie najszybciej.
wszystko.
Czego właściwie szukamy?
Kopii zapasowej. Um, to S I. Mm. Trudno to wyjaśnić. Jastrząb błyski.
Zbierają części z martwych maszyn, jasne. No i
Zostawiły po sobie szczątki.
W jedynce miałem łuk i miecz i trochę tym mieczem powalczyłem. Tymi potworami zostali. <laughs>
Pakowano w nią sporo strzał. Muszę się temu przyjrzeć. Ktoś zabił tę maszynę niedawno.
kto jeszcze mógłby tu przyjść?
Nie wiem. Lepiej przygotujmy zapas strzał. Mogą czekać nas kłopoty.
Dobrze, że zerwaliśmy już trochę marszczynu.
Dobra. Czas przygotować trochę strzał.
A nie, mam ten miecz. O, nim też walczyłem. Dobra, zarąbiście.
Gotowe.
Ja też. Strzały gotowe.
Czyli mamy tą kosę.
Tam jest drabina, ale niedostępna od tej strony.
Nic, czego nie strąci dobrze wymierzona strzała. Teraz tylko znaleźć cel.
Tak jest.
Udało się. Proszę przodem.
A, i ona też może chodzić, bo w jedynce tak było po ścianach. Tego w Assassinie.
Na boginie. Co to za miejsce?
Nie wiem. Tak musimy znaleźć wejście. Powiedz, co się działo, kiedy opuściłam południk?
Ale ludzie zauważyli, że zniknęłaś, wybuchło zamieszanie. A potem niektórzy doszli do wniosku, że nie odeszłabyś bez powodu.
I tak właśnie było. Schodzimy. Trawę.
Nigdy jeszcze takiej nie widziałem.
Ja też nie. Martwe maszyny ją zaniepokoiły.
No jak to załatwisz?
Fokus nam pomoże. Możemy przeskanować maszynę, zanim ruszymy do walki.
Dobra.
Jeszcze chwileczkę. Dobra. Widzisz te świecące rzeczy? To jego słabe punkty.
Łapię. Gotowy.
Dobrze, skup się.
No dawaj. Boże. Tak. I
Masz coś ciekawego? Nadchodzi kolejna.
Trochę zapasów.
jeszcze było coś takiego, że mogłem tak jakby łączyć się z maszynami i zrobić sobie tak jakby pojazd jednej maszyny. Tak, tak w firmie Avatar. Coś takiego. Kurczę.
No dawaj. Kurde.
Schodzimy. Trawę.
Nigdy jeszcze takiej nie widziałem.
Ja też nie. Martwe maszyny ją zaniepokoiły.
Jak to załatwisz?
Fokus. Możemy przeskanować maszynę, zanim ruszymy do walki.
Dobra.
Jeszcze chwileczkę. Dobra. Widzisz te świecące rzeczy? To jego słabe punkty.
Łapię. Gotowy.
Chyba mnie nie widzi. Ciężko jest to trafić. O, dostał. O kurde. A, ładnie. Dawaj, teraz. Okej.
Masz coś ciekawego? Nadchodzi kolejna.
Trochę zapasu.
Czekaj. Wszystko sobie wezmę. Teraz.
Gdzie on? Dawaj, teraz. No. Dawaj. Pięknie.
Skąd Fokus wie to wszystko?
Odczytuję dane z maszyny.
Mamy to.
Jak łowca badający zwierzynę?
No, coś takiego.
Dobra, życie na maksa jest.
Więc po moim odejściu i tym całym zamieszaniu, co zrobiliście?
Cóż, po świętowaniu moja matka poprowadziła resztę Nora do domu. Król Słońca kazał swoim ludziom odbudować miasto, a ja ruszyłem cię odszukać.
Tak.
Ktoś zestrzelił też tę maszynę.
O. Super. Mamy.
Kolejna drabina. Muszę odstrzelić zamek.
Gdzie jest? Tutaj. No. Skakuj.
Mówiłaś, że masz fokus od dzieciństwa.
Tak. Znalazłam pierwszy, kiedy wpadłam do ruin. Pozostałe znalazłam w starej skrytce niedawno.
To było w pierwszej części.
Dobrze mieć zapas.
Gdzie teraz?
Wchodzimy do ruin przedwiecznych. Chroń nas, bogini.
Będzie dobrze, War.
Witamy w kosmodromie odległego Zenitu.
Hmm.
Odległy Zenit? Wiem, że handlowali technologią z Nowym Świtem, ale skąd mieliby kopie Gai?
Prosimy zarejestrować się w recepcji.
O.
Chyba chcę, żebyśmy się przedstawili.
Trwa sprawdzanie tożsamości. Odmowa dostępu. Prosimy zaczekać na asystę personelu. Doktor Sobek.
Ha. Chyba nie byli w najlepszych stosunkach z Elizabeth. Dobra, czas dostać się do środka.
Trwa sprawdzanie tożsamości. Odmowa dostępu. Nie rozpoznano danych.
Mnie też chyba nie lubią.
Hmm.
Powinno dać się otworzyć siłą.
Pięknie jesteśmy.
Sprzęt do wspinaczki. Ktoś musiał się tu dostać od góry. Ktokolwiek to zostawił, mógł też załatwić tamte maszyny.
Gdzie jest teraz?
Kurczę.
Ach, co to za smród?
Cały obóz zmieciony. Musieli zjawić się tu w poszukiwaniu łupów.
Kwas. To tłumaczy zapach. Wygląda też, że coś dużego spadło z góry.
Przewaliło się przez obóz, a potem przez ścianę. To ja rzucę okiem na gruzy w tej dziurze.
Co my tu mamy?
Cokolwiek tędy przeszło, zostawiło to za sobą. Jeśli uda mi się poruszyć część gruzu, powinnam się przecisnąć. Może w obozie będzie coś przydatnego.
Aloy, chodź tu. Chyba coś znalazłem.
To chyba jakiś oseramski prototyp albo coś. Ten hak może zaczepiać o różne rzeczy.
A to go wciąga. Hmm.
Wygląda na popsuty, ale może da się naprawić. Zaczepić o ten gruz.
I pociągnąć. To zadziała. Mogę przeszukać obóz fokusem, znaleźć sprzęt do naprawy. Mój fokus wykrał trochę ciekawych rzeczy.
Biedny. Kwas przeżarł się przez jego pancerz.
Hmm. O, jakieś fanty mamy. Fajnie.
Jest tu sporo zapasów.
Część maszyny. Może pomóc naprawić zębatki.
Planowali zostać tu dłużej.
Skrzyneczka. Zarobiście. Za okruchy metalu mogę kupować bronię i zbroję.
Kable maszyny. Silniejsze od lin. Dobrze, myślę, że mamy wszystko do naprawienia tego narzędzia. A może nawet ulepszenia go.
Możesz użyć tego warsztatu.
O.
Proszę, przyciągacz. Teraz wypróbujemy go na gruzach.
No i dobra. Jeszcze.
Wow! Wyszło lepiej niż myślałam. No cóż, stąd raczej nie ma prostego wyjścia.
Zarąbiście. Jesteśmy.
Przeskanuję okolice. Trzeba znaleźć jakieś przejście.
A? Do czego to służy?
Co to jest?
Wow!
Dzień dobry. Jestem Oswald Dalgard i mam przyjemność pokazać Państwu odległy zenit. Zapomnijcie, co o nas słyszeliście. Prawda jest prosta. Mówimy: sięgaj ku gwiazdom, nawet jeśli musisz w tym celu przebyć osiem przecinek sześć lat świetlnych. Proszę, zapraszamy do auli, gdzie opowiemy o naszych planach.
To idziemy.
Ciekawe, co jest w tej auli.
O.
Zaraz się przekonamy.
I jak?
Na razie nic, ale spokojnie.
Tutaj coś jest.
Przeskanuję okolice fokusem i może wtedy coś zobaczę.
O, udało się.
Zarąbiście. Pięknie.
Przyciągacz to dobra rzecz. Szkoda, że mamy tylko jeden.
Spokojnie, znajdę drogę dla ciebie.
Tylko jak tu wejść? Dobra, ja będę kończył. Mam nadzieję, że się podobało. Cześć.